Witamy Państwa, Jan Bodakowski, ze mną kolega.
Andrzej Kozera, witamy dziś. Porozmawiamy o tym niefortunnym, jak sam o nim mówi Trzaskowski, sformułowaniu dupiarz.
Znaczy ja po pierwsze ja nie wiedziałem, że takie słowo jest i że jest takie określenie na to, na... na...
Bralczyk też nie wiedział.
E, widzisz, no i człowiek, e, człowiek stary, a no, dowiaduje się nowych rzeczy. Po drugie, moim zdaniem e, to jest tak, że lewica i pseudoliberałowie to mają taką narrację, że my tu jesteśmy politycznie poprawni, szanujemy prawa kobiet, jesteśmy za równouprawnieniem i takie rzeczy. A w rzeczywistości to oni mają to gdzieś i w rzeczywistości dla nich to najważniejsze, to e, odwołują się do takich stereotypów, które są e, e, bardzo prymitywne z punktu widzenia politycznej poprawności. Ja sądzę, że to nie była przypadkowa wypowiedź. To była...
Zresztą on się na co dzień takim językiem posługuje.
Nie, to, to może, może i też, ale to ja sądzę, że to była przemyślana strategia polegająca na tym, że yy, nie, na, na tym, że Rafał Trzaskowski chce się pokazać jako, yy, nie, jako macho, jako facet z dużą, yy, z dużą pytą, który, który, który jest, jest popularny wśród kobiet, zalicza kobiety, bo, w, bo niestety taka prymitywna narracja mówiąca o tym, że ja jestem macho, ja jestem silny, baby na mnie lecą i ja tutaj e, e, ryćkam w, no, non-stop, to, to po prostu w, jest doceniana przez elektorat.
Na udupianiu samego siebie. Nowoczesny, młodzieżowy, nie? Znaczy, a, bo krążyły pogłoski,
Elektorat nie chce głosować na żadnych cieniasów, bawindamków. Nawet jak ten elektorat wierzy i głosi te liberalne i pseudo, pseudoliberalne i lewicowe zabobony politycznej poprawności, to i tak chce mieć lidera, który jest mężczyzną, silny, męski, męski i tutaj przyciąga.
walnie pięścią w stół.
I to jest kreacja takiego wizerunku. Tym bardziej, że mamy konflikt Tuska z, Tuska z Trzaskowskim. No i Trzask, te, Trzaskowski to jest pokolenie emeryt, to jest emeryt, to jest facet, który przeszedł na emeryturę. Więc nie dziwi mnie to, że Trzaskowski chce wykorzystać to, że jest młodszy i mówi takim swoim, swoim, swoim wyborcom: ja tu jestem młody, jurny, co będziecie się tutaj przy tym dziadzie starym Tusku, Tusku plątać, idźcie ze mną. Ja tu jestem młody, silny, pełny wigoru. Będziecie ze mną, będziecie tak samo postrzegani. Tak jak ja jestem popularny towarzysko, to wy też będziecie towarzysko popularni. A tutaj Tusk to stary dziad, już przeszła anachronizm historii.
Trzaskowski popsu-, poczuł się odepchnięty, bo on poczuł tą wielką, tę wielką moc w tych wyborach prezydenckich, kiedy rzeczywiście duża część tego jego elektoratu na niego głosowała. No i poczuł, że może coś wygrać i w pewnym momencie został odstawiony na boczny tor. I jest jeszcze jedna sprawa. Nie przemyślał do końca tej swojej wypowiedzi. On teraz twierdzi, był w studiu dużej telewizji, kajał się tam, że to było nieprzemyślane, że to, do, tak, że to dotyczyło przed, przed trzydziestu lat, ale już, już podniosły się głosy zaniepokojonych niektórych feministek, że jak to one się czują mm, upodlone po prostu, jak tak można, jak może mężczyzna tak się o kobietach wyrażać.
Ale to jest taka mechanizm.
No.
No powiedzmy sobie szczerze, nawet w środowiskach lewicowych, w środowiskach pseudoliberalnych, które mają usta pełne politycznej poprawności, e, oni sami w to nie wierzą e, i, i traktują te, oczywiście tam akceptują tych, tych, tych tęczowych, te feministki, ale nie dlatego, że oni w to wierzą, tylko dlatego, że jest to dla nich instrumentalnie wygodne.
Poprawność polityczna po prostu.
Nie, tak instrumentalnie wygodnie, jakby było co innego wygodne, to by co innego. Więc są taką paprotką. Jak za komuny była, była zawsze taka, mówiło się o tym, że brali do jakiegoś stołu prezydialnego jakąś panią, żeby pani była i żeby był reprezentacja wszystkich płci.
Parytety tak zwane, tak?
Tak, parytet komunistyczny.
Dzisiaj się to mówi.
To, yy, to, to tak samo wygląda. Ja sądzę, że to nie był błąd. To była przemyślana strategia. E, trwa walka Tuska z Trzaskowskim o dominację nad antypisem. No i każdy z nich musi się e, pokazać z atrakcyjnej e, strony dla swoich wyborców. Tusk opowiada, zapowiada, że wprowadzi aborcję do trzeciego miesiąca, będzie można trzymiesięczne dzieci nienarodzone likwidować, że wprowadzi płatne in vitro, więc ten, e, płatne środki antykoncepcyjne, nawet płatne podpaski. E, a przy okazji pewnie też likwiduje ten cały socjal, ale, ale za to in vitro będzie, nie będzie na pięćset plus na dzieci, ale na in vitro będzie. E,
To mi się przypomniała, muszę tutaj wpaść ci w zdanie, bo zaraz zapomnę. Sytuacja, gdzie mm, tak, to nasz ulubieniec Ruch Polska dwa tysiące pięćdziesiąt to jest Hołownia, tak, ubolewa.
Hołownia.
Ubolewa, że na Ukrainie mężczyźni, którzy czują się kobietami, nie są uznawani za kobiety.
To Biedroń.
To Biedroń?
To Biedroń dzisiaj, przynajmniej według tego, co pisał publicysta Gazety Polskiej w dzisiejszej Gazecie Polskiej, to Biedroń miał za pretensje, pretensje do prezydenta Ukrainy, <laughs> że kobiety z siusiakami, czyli tacy dekownicy, co założą sukienkę i powiedzą, że ja jestem teraz kobietą, nie są wypuszczani z Ukrainy, tylko muszą iść na front, tak jak inni wszyscy posiadacze siusiaków.
To Biedroń, a to Biedroń. A ja to spuentowałem. Czy jeżeli ktoś się czuje koniem, to go prowadzimy do stajni czy do psychiatry?
Dlaczego koń ma iść do psychiatry?
<laughs> Żeby się poczuć człowiekiem.
No ale po, po mówiąc, mówiąc szczerze,
Takie trochę absurdy.
to, to jest, to jest walka, to jest walka o dominację w antypisie, o tym, kto, kto będzie liderem, kto...
O zmianę pojęć też tak naprawdę, prawda?
To też, to też, bo wiesz, to są, to są różne, e, różna, różna...
Kto jest kobietą, kto mężczyzną.
Można powiedzieć tak, rew, wiele rewolucji było przeprowadzonych nie tylko dla samej rewolucji, ale także dla interesów finansowych. E, na przykład ci Katarzy powstali nie dla z potrzeby religijnej, tylko z potrzeby taniej siły roboczej do warsztatów tkackich. Ktoś na tym chciał zarobić i mu się odda- udało. O, z tego, że wyszła potem wojny religijne, to zupełnie co innego. Eee, Sanhedryn nie chciał, nie chciał, nie, nie przyjmował Jezusa, judaiści, dlatego pomimo tego, że wszyscy prorocy go zapowiadali, dlatego, że miał interes finansowy w czerpaniu z dochodów.
A nie dlatego, że miał konkretnie coś przeciwko Jezusowi, prawda? Tylko
Często bywa tak, że interesy ekonomiczne i w tym ja też bym dopatrywał się, że, że ta, ta narracja ideologiczna to tak do, to jest, to jest, to jest, do, to jest dodatek do yy, dodatek.
będzie więcej działów w sklepie odzieżowym, prawda?
Oczywiście w tym wszystkim błąkają się i wykorzystują tą sytuację e, ideowi rewolucjoniści, e, którzy na przykład opanowują te samorządy i e, Platforma z, przejmuje samorządy i e, walczy o to, żeby dominować, żeby mieć e, pewnie ci ludzie e, głównie jakieś profity finansowe, ale na tym korzystają zawodowi rewolucjoniści, którzy przejmują instytucje kultury i wykorzystują je do szerzenia lewicowych zabobonów. Natomiast nie ma tak... Ja bym w tej, w tej, w tej wypowiedzi widział przede wszystkim taką przemyślaną wypowiedź, która ma na celu polepszenie wizerunku.
Wypowiedzi, tak? Trzaskowskiego?
Trzaskowski chce, chce wykorzystać to, że jest młodszy, że jest przystojniejszy i odwołuje się do takich ogólno zrozumiałych pojęć jak atrakcyjność seksualna i mówi: ja tu jestem liderem prawdziwym, bo ja tu za młodu e, miałem wiele, wiele kobiet i ja jestem prawdziwy macho mężczyzna, a nie ten stary, wyleniały, rudy, rudy Tusk, który już jest dziadem i, e, i zdziadział.
Kobiet. To mi się przypomniał Krzysztof Kasa-Kasowski, z którym miałem kiedyś wywiad, który śpiewał piosenkę Ja jestem macho, mnie kobiety nie wybaczą.
No.
I rzeczywiście co będzie? Ale nie, kobiety chyba, tak jak rozmawialiśmy przed chwilą, feministki nie będą krzyczeć koniec patriarchatu, chociaż tak krzyczą koniec patriarchatu, ale wybaczą Trzaskowskiemu.
No i już, już wiele z tych działaczek lewicowych, tutaj Barbara Nowicka, która była taka kojarzona z lewicą i była, e, tak, będą go tłumaczyć, zapomną, e, wszyscy będą mówić, że najważniejsza jest PiS, e, Poza tym ten taki język brutalny został wprowadzony na stałe przez antypis do debaty publicznej.
Lapsus językowy.
Jak zaakceptowały te środowiska, że ich główną potrzebą życiową, głównym programem i jedynym jest jebać PiS, to, to co będą się dziwić, że tutaj w ten sam deseń wchodzi, wchodzi Trzaskowski? Nie, ja bym nie związał. Jakby to powiedział jakiś polityk PiSu, to by była afera. Tu, że powiedział Trzaskowski. No. Pożyją, pożyją. On też pewnie wiedział, że będzie musiał się pokajać. A poza tym wyborcy lubią, jak polityk przyznaje się do błędów i prosi o wybaczenie, więc to też na jego, na jego na, punktuje w tym. Na przykład w Stanach Zjednoczonych wiele, wielu polityków specjalnie popełnia jakieś rzeczy, żeby móc przeprosić przed wyborami, bo jest to doceniane przez wyborców. Tak, są takie mechanizmy ogólne. To nie są głupi ludzie, to może są źli ludzie, którzy myślą egoistycznie tylko o swoim, a nie o dobru wspólnym. Ale oni wiedzą, co robią i nie ma przypadkowych wypowiedzi.
Tam w tle muzykę może Państwo słyszą, ale y, trwają próby do Don Giovanniego, tak?
Ale to nie, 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 nie będziemy mówić, gdzie jesteśmy, bo tu zaraz nas prze...
Ale do Don Giovanni tylko rzucam hasło. A gdzie to się domyślcie?
Tak, do, do, Giovanni, bo e, m, pierwotnie miało być to nagrywane gdzie indziej, ale pierwotnie w tle e, przyszliśmy jeden koniec parku i tam były wrzaski K, K H P. Przyszliśmy drugą stronę parku, też były wrzaski K, K P H.
A tu ostra kobieta z piłą.
A tutaj nie, tutaj e, my już będziemy kończyć e, tę, te, tą rozmowę.
Dziękuję Państwu, do zobaczenia, do usłyszenia. Andrzej Kozera i Jan Bodakowski.
Dziękuję bardzo.